Witajcie, z uwagi na to, że przed chwilą założyłem sobie zewnętrznego beca albo beka, a trochę mi zajęło, żeby rozkminić, jak to zrobić. Mam nadzieję, że wszystko zrobiłem dobrze, no to Wam opowiem, jak to się robi, po co to jest i jak to się robi dla tych, którzy są tym zainteresowani. Strzeliło mi wczoraj serwo standardowe w Forzy i postanowiłem je wymienić na znacznie mocniejsze, szybsze. Zapodałem takiego Savoxa. Bardzo fajne serwo, mocne, dwadzieścia trzy kilo, zero zero siedem prędkość, fajnie wyglądające przy okazji powiem. No tylko takie serwo ma potencjalnie, pewnie w nie każdych okolicznościach, ale w jakichś tam, większy pobór prądu. Na tyle większy, że standardowy B E C, który jest w reglu, może tego nie uciągnąć, bo ma na przykład, nie wiem, zazwyczaj chyba trzy ampery. W związku z tym trzeba pociągnąć prąd, omijając tego B C A, który jest, czy B K, który jest standardowo w naszym reglu. Zakupuje się zewnętrzny, na przykład taki. Ten akurat ma parametry do dziesięciu, chyba do dziesięciu, tak, do dziesięciu amper. Obsługuje do sześciu S, tak jak widać. I cztery osiem do dziewięciu voltów wysyła. No i teraz to, co tutaj zrobiłem, to puściłem e, prąd, zasilanie na serwo e, większe z pominięciem, czyli po prostu puszczenie nie przez regla, tylko przez tego właśnie beka. Natomiast oczywiście idzie ono przez odbiornik. I ja powiem szczerze, sam nie wiem, czy ten odbiornik wytrzyma z kolei taki prąd, bo nigdzie nie znalazłem, ile on może przejąć, no ale zakładam, że tak się robi, to po prostu ten odbiornik to wytrzyma. I teraz jak to się, jak to się robi? Robi się to w następujący sposób. Pierwsze, co zrobiłem, to wcinam się tutaj w przewody zasilające regiel. Tutaj tuż przed, tuż przed wejściem w, we wtyki wpiąłem się, zrobiłem nacięcie na plusie, z drugiej strony na minusie, także sumuje się ten, sumuje się, sumują się wolty obu pakietów, czyli do sześciu S tutaj jeżdżę, więc ten do sześciu S powinien obsłużyć. Wciąłem się, wlutowałem i następnie zabezpieczyłem taśmą i mam już zasilanie mojego beca.
Wychodzę, znaczy wchodzę teraz nim w, w odbiornik i teraz zasilany odbiornik ciągnie zasilanie już właśnie z niego z pominięciem, jeszcze nie z pominięciem właśnie tego, co jest, co się dzieje, co idzie z, z regla. I teraz, żeby pominąć właśnie zasilanie z, z regla, należy wypiąć. Tu jest wypięty, widzicie? Należy wypiąć, uwaga, cyk. Ten biały, tutaj ten biały, potem jest po prawej stronie czarny, a środkowego już nie ma, bo jest wypięty i jest po prostu odgięty i zaizolowany, bo wypiąłem z tej małej wtyczki, która idzie z regla tutaj, wypiąłem czerwony przewód, bo ten czerwony przewód daje zasilanie i jego trzeba odpiąć, bo zasilanie idzie już z naszego beca. A więc tak zrobiłem. Wypiąłem. Pierwszy raz to robiłem i zastosowałem sobie fajny, fajny patent. To jest moje ulubione, to jest moje ulubione narzędzie do, między innymi do lutowania. Nie lubię tych łapek, ale te łapki akurat, część tych łapek się przy, przydało, fajnie się tam można było przy, przytrzymać. Natomiast to używam do, do lutowania, żeby sobie przytrzymać wtyki, to mi najlepiej funkcjonuje, ale też użyłem tego do wypięcia tego przewodu. Mianowicie, no bo musiałbym mieć trzy ręce, żeby to zrobić sobie komfortowo. Ten przewód środkowy przytrzymałem sobie tym kluczem, czyli ścisnąłem tak jakbym go i odciągając całą wtyczkę, uniosłem tą małą blaszkę, tam jest, znaczy no taką plastikowy element a la blaszka, tak po prostu nożykiem. Żadnym śrubokrętem, niczym małym to nie szło, nożyk się do tego uważam nadaje najlepiej, także wystarczyło podważyć tą, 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 tą zapadkę i całość wtedy pociągając, no bo jedną ręką trzymam wtyczkę, drugą ręką operuję nożykiem, trzeciej nie mam, więc całość ciągnąć, klucz mi przytrzymał ten, no dobra, wiem, że to, nie wiem, czy opis to oddaję, może, może następnym razem jak będę robił, to po prostu nagram, nagram filmik, jeżeli by ktoś z tym miał, miał problem. W każdym razie, teraz mamy założonego, zainstalowanego beca, gdzieś go, pewnie gdzieś go tutaj umiejscowię. Zanim to zrobiłem, posprawdzałem sobie, e, czy i skąd by sięgnęły przewody, gdzie go sobie umiejscowić. Myślę, że tutaj będzie, e, będzie miejsce odpowiednie. E, no i mam aparaturę, mam włączoną. Włączę teraz, e, włączę teraz wentylator. Nie daje do końca rady, jak słyszycie. O, muszę go trochę dać mu zapęd, bo tam są jakieś paprochy, nie chcę mi się tego rozbierać. Dobra, chwilę chodzi, niech sobie tak chodzi. E, I... No i co?
No i działa. Ok, a tu widzicie tego Savoxa, nie widzicie? Teraz zobaczycie. Taki numer S B dwa dwa osiem dwa S G. Taki Savoxik. Szybki, mocny. Nie jestem pewien, czy bym to, czy bym robił instalację tego. O, teraz się rozpędził. Czy bym robił instalację tego beca, gdybym tylko jeździł na kołach takich tutaj przewidzianych do, do Bagusa. Natomiast z uwagi na to, że jeżdżę też na dużo większych kołach i mam obawę, że wtedy pobór prądu mógłby znacznie wzrosnąć, no to, to stwierdziłem, że nie będę ryzykował, bo jeżeli, um, jeżeli ten pobór prądu będzie wyższy niż ten, niż ten B E C, to spalimy. Ja nie jestem pewien teraz, nie chcę Wam skłamać, czy spalimy tylko tego beca, czy potencjalnie można po prostu regiel rozwalić. Niech może mądrzejsi się wypowiedzą na ten temat w komentarzach, jak ktoś wie, ale potencjalnie można narobić sobie szkody. W związku z tym, żeby tego nie zrobić, no to tego beca właśnie sobie tutaj zainstalowałem. Zostało mi jeszcze do zrobienia tutaj chłodzenie. Mam taki wentylator, który, który widzę, że pasuje, tylko to już za następną sesyjką, bo tu mamy rozstaw otworu Forzy yy, dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć bodajże. I akurat taki, yy, taki wentylatorek, on tu będzie, powinien, powinien tu całkiem spoko pasować. Otworowo, otworowo jest, jest ok. O, tak, otworowo jest ok. A to jest akurat traksasowy taki wentylatorek. Nie wiem jeszcze, jak się będzie sprawdzał. Nie wiem, jakie ma parametry, ale tak wziąłem, co było. No tu może są jakieś parametry na nim. Nie do końca, obrotów nie ma. No dobra, ale to inny temat. Jeszcze jedna ważna sprawa, czy ważna, nieważna sprawa, którą można zrobić, żeby sobie życie ułatwić. Można przed wyję-, wypięciem tego przewodu czerwonego, z, który idzie z, z regla, założyć przedłużacz i z tego przedłużacza wyciągnąć i dopiero wpiąć w, w odbiornik, ponieważ jak będziemy chcieli zrobić jakiś setup, wpiąć się w przewody i zrobić jakieś, jakieś ustawienia, pozmieniać na reglu, wtedy nie będzie trzeba za każdym razem wypinać, wpinać tego, tego centralnego przewodu. No to tylko takie ułatwienie, bo to wypięcie jest, póki pewnie nie robi się tego wielokrotnie, nie jest, nie jest jednorazowe. I tak to wygląda, gdy skończyłem.
Podłożyłem tutaj i przykleiłem taką piankę, zatrytkowany B E C, profesjonalny system w postaci najlepszej na świecie gumki modelarskiej, zabezpieczający, żeby ten przewód tu gdzieś się czasami nie wplątał nam wał napędowy. No i wygląda, że wszystko jest ok. Poza tym, że ten przewód minusowy troszkę wydaje się delikatnie, może momentami za krótki, ale nie jakoś mocno. Myślę, że wszystko będzie ok. Czas na testy. Na testy mam dosłownie chwilkę, ale powiem tak, że nie wszystko poszło gładko. Przed chwilą zapakowałem, zapakowałem e, akumulatory, zamknąłem budę i nic, sprzęt nie reagował. I, i nie chciał reagować w żaden sposób. Dopiero gdy zmieniłem e, wejście z beca na inny port, czyli pozostały wolny port w, pozostały wolny port w mm, odbiorniku, no to sprzęt ruszył. Także nie wiem, czy nastąpiło spalenie tego portu, czy co się wydarzyło. Trudno mi powiedzieć. Zobaczymy, czy na tym będzie chodził. Potem będę miał chwilę, to sprawdzę, czy tamten port w ogóle nie żyje, o co chodzi. Natomiast no w tej chwili, w tej chwili, tak jak widzicie, sprzęt, sprzęt działa, lata, wszystko jest ok. Serwo działa bardzo szybko, ale czy bym powiedział, że to jest jakaś przepaść pomiędzy tym, co było, to chyba nie. Natomiast tamto nie wytrzymało krótkiej wizyty na torze.
Zobaczymy, jak tam opony się mają po takim nadużyciu. No, jeszcze trochę ich jest. Nie jest tak źle. Dobra, kończymy na dzisiaj. Zobaczymy, czy to będzie hulać. Na razie.